Gdybym miał nakręcić film o bohaterce naszych czasów, to nakręciłbym go o mojej mamie. Moja mama jest lekarką, która doświadcza pandemii na własnej skórze. Na co dzień leczy osoby starsze.
W erze celebrytów wypowiadających się na wszystkie tematy, nie trudno znaleźć pandemiosceptyków.
Wielu pacjentów mamy słucha gadających głów w telewizji, po czym nie wierzy w skuteczność i bezpieczeństwo szczepionek czy samą chorobę. Dopiero kontakt z moją mamą sprawia, że rozumieją, że COVID istnieje, że umiera z jego powodu dużo ludzi i że trzeba się szczepić, myć regularnie ręce czy nosić maseczki. Gdyby nie to, że moja mama jest lekarką i potrafi przemówić do osób starszych i ich rodzin, to być może część z nich, będąc w grupie ryzyka, mogłaby dzisiaj już nie żyć. Moja mama jest bohaterką.